Przez wieki społeczność żydowska w Polsce tworzyła własne struktury – kahały, szkoły, sądy rabiniczne. To była forma autonomii, która nie dzieliła, lecz porządkowała życie wspólnoty. Dziś mniejszość żydowska w Polsce jest niewielka, ale pozostaje aktywna i potrzebuje instytucji odpowiadających jej kulturze i tradycji.
Cześć, jesteśmy umówieni na spotkanie.
Dzień dobry.
Stąd pomysł na autonomiczne urzędy cywilne i skarbowe, stworzone przez Żydów, dla Żydów.
Proszę z Unstructured, zaraz kogoś poinformuję. Dzień dobry.
Zapraszam. Cześć.
To nie separatyzm, to rozwiązanie pragmatyczne. Uproszczenie spraw, szybsza obsługa, możliwość załatwienia kwestii społecznych, rodzinnych czy podatkowych w miejscu, które rozumie tradycję i realne potrzeby wspólnoty.
Ale ja już zapłaciłem ten podatek w zeszłym miesiącu.
Przykro mi, ale w systemie widnieje zaległość.
Autonomiczne urzędy działałyby w ścisłej współpracy z państwem polskim. To model poszanowania mniejszości, który wzmacnia zaufanie i buduje mosty, nie bariery. Samorządność mniejszości żydowskiej to element nowoczesnego państwa. Autonomia w duchu współpracy, szacunku i
Że
To wspaniałe.
wspólnej przyszłości.
Że możemy i rozmawiać o naszej wspólnej historii.
Zgadzam się. Spotkania budują przyszłość.